Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak dokończyć instalację aplikacji InPost Paczkomaty. Musimy na początku sprawdzić sobie jedną rzecz, czy metody dostawy są poprawnie ustawione. W tym celu przechodzimy do ustawienia, wysyłka i dostawa, ogólne stawki wysyłki <clears throat> i sprawdzamy, czy w metodach dostawy znajduje się paczkomat. Jest to ważne, ponieważ na podstawie tego aplikacja pokaże listę lub mapkę paczkomatów. Jeśli tego jeszcze nie mamy, klikamy dodaj stawkę, wybieramy niestandardowe, nazwa to paczkomat, a tutaj możemy dodać jakiś opis, na przykład wybierz po opłaceniu zamówienia. I klikamy gotowe. Ja już mam, więc klikam anuluj. I jeśli to jest gotowe, przechodzimy do drugiej części, czyli do wstawienia bloku aplikacji, czyli właściwie pokazania, wskazania miejsca, gdzie ma się wyświetlić mapka z paczkomatami lub lista. W tym celu przechodzimy do szablonów, dostosuj i teraz musimy dostać się do strony Dziękuję. W tym celu przechodzimy realizacja zakupu i nowe konta klientów. Następnie strona Dziękujemy. Po lewej stronie mamy sekcję Dodaj blok aplikacji na dole ekranu i klikamy w blok aplikacji. Aplikacja została dodana. Teraz powtarzamy tą samą czynność dla strony status zamówienia, czyli znowu przechodzimy dodaj blok aplikacji, klikamy tutaj i aplikacja pokaże się w tym miejscu. Klikamy zapisz i to wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie.